A skoro mówimy o zdrowiu, mówimy o noszeniu maseczek, o tym, żeby chronić się przed koronawirusem, no to zdrowie to też jest ruch, no bo siedzimy w czterech ścianach w domu i się nie ruszamy i te kilogramy nam się odkładają tam i tu, tu i tam. Dlatego razem z nami w studio jest już Agnieszka Boryń, którą Państwo doskonale znają i pamiętają z programu telewizji Polsat Love Island. I Agnieszka dzisiaj zaprezentuje trening na brzuch, na pośladki i na uda. Zapraszam.
Witam serdecznie, kochani. Koniec leniuchowania, czas by podnieść się z kanapy i wziąć się do roboty. Lato coraz bliżej, a forma sama się nie zrobi, także zaczynamy od rozgrzewki. Skakanka, wszystkie ćwiczenia wykonujemy przez trzydzieści sekund w trzech seriach. Proste plecki, brzuch wciągnięty i podskakujemy. Nóżki, podbijamy kolanka do dłoni. Hop, hop, hop. trzydzieści sekund, pamiętajcie, ja wam tylko pokazuję. A wy proszę zapamiętajcie jak najwięcej. Wyskoki. Plecy proste, brzuch wciągnięty. To jest naprawdę bardzo ważne. Skręty tułowia. Po trzech seriach tych ćwiczeń na pewno będziecie dobrze rozgrzani. Przechodzimy do wykroków. Wykrok, tylna noga jest prosta, pogłębiamy. Nie ma, że się nie chce. Słuchajcie, teraz jest najlepszy moment, żeby wstać i wziąć się do roboty. Nie chcielibyście wyjść na plażę i mieć duże boczki, no bo to wygląda przecież nieapetycznie. Ważne jest to, żeby ćwiczenia zrobić na dwie strony. dwanaście razy, trzy serie. Druga noga również. Teraz przechodzimy do ćwiczenia, które idealnie pompuje nasze pośladki. Proste plecki, nóżka w górę i powoli również dwanaście razy podbijamy. Gdy skończymy to, to później tylko w górę. Dwa, dynamicznie, aż poczujecie w odcinku lędźwiowym. Później przechodzimy do drugiej nogi, a teraz kolejne ćwiczenie. Połóżmy się na bok, możecie się podeprzeć i nóżka w górę. Ćwiczcie razem ze mną, nie poddawajcie się. Nikt o was nie zadba. Sami musicie zrobić formę do lata. Fajnym ćwiczeniem na skośny brzuszek jest podnoszenie. To powinniście wykonać trzydzieści razy. Pamiętajcie, że wszystko wykonujemy na dwie strony. Kolejnym ćwiczeniem na dolną partię brzucha Pamiętajcie, liczy się systematyczność. Codziennie kilka minut po całym miesiącu to naprawdę niesamowite efekty. Nożyce. Nie poddawajcie się, ćwiczcie razem ze mną. Kółeczka. Wiem, że boli, wiem, że boli, ale to tylko chwila, a efekty będą niesamowite. Kręcimy, kręcimy. Uh. W górę, powoli w dół. W górę. I powolutku schodzimy i trzymamy. W górę, w dół i trzymamy. W górę, w dół i trzymamy. Na koniec bardzo ważna jest rozgrzewka. Musimy pamiętać, żeby rozciąganie, przepraszam. Rozgrzewka już była, rozciąganie. Musimy pamiętać, żeby się dobrze rozciągnąć. Ważne jest, żeby na wydechu pogłębiać. Można też jeszcze rozciągnąć łydeczki, podnosząc. Paulinka, masz jeszcze jakieś podpowiedzi?
Ja tak się, ja tak się przyglądam i powiem szczerze, że zazdroszczę Państwu, że możecie z Agnieszką ćwiczyć, bo ja dopiero będę mogła to zrobić w domu, ale na pewno wykonam ten trening.
Też jest fajne ćwiczenie rozciągające, które jest dość przyjemne.
Dziękujemy. Mam nadzieję, że poćwiczyliście razem z Agą, że dodaliście sobie takiej pozytywnej energii. Te endorfiny teraz są u Państwa,